Auć! To musiało zaboleć Donalda Tuska, który chyba nie spodziewał się takiej riposty ze strony prezydenta Karola Nawrockiego. Ale szef rządu najwyraźniej wciąż nie może dojść do siebie po tym, co wydarzyło się w piątek w Poznaniu, jak i po tym, że Amerykanie po raz kolejny woleli rozmawiać z prezydentem Karolem Nawrockim, a nie z nim. I o tym wszystkim w najnowszym wideokomentarzu. Karol Gac. Zapraszam. W tym wideokomentarzu będzie o kilku pozornie niezwiązanych ze sobą rzeczach, ale w rzeczywistości one bardzo ładnie nam się łączą. Najpierw zacznijmy od tego, co wydarzyło się w piątek. W, podczas obchodów sto siódmej rocznicy wybuchu Powstania Wielkopolskiego. Ja nagrywałem już na ten temat oddzielny wideokomentarz wczoraj, więc kto jest zainteresowany, to może to zobaczyć w wersji dłuższej, ale w telegraficznym skrócie. Prezydent Karol Nawrocki miał bardzo ciepłe, wręcz entuzjastyczne przywitanie, w przeciwieństwie do przedstawicieli rządu i koalicji rządzącej, którzy zostali w Poznaniu wygwizdani i wybuczeni. Ale to nie wszystko. Podczas obchodów sto siódmej rocznicy wybuchu Powstania Wielkopolskiego, a więc jednego z niewielu zwycięskich powstań mm, polskich, zabrakło przedstawicieli rządu. Nie było Donalda Tuska, nie było marszałka Sejmu Włodzimierza Czarzastego, nie było też marszałek Senatu Małgorzaty Kidawy-Błońskiej. Byli ich przedstawiciele na szczeblu dosyć niskim. Najwyższy rangą był oczywiście prezydent Karol Nawrocki, który nie zbagatelizował tych obchodów, tylko wziął w nich czynny udział, tak samo jak wziął udział w marszu, który przeszedł ulicami w Poznaniu. O tym wszystkim w, we wczorajszym wideokomentarzu. Ale podczas swojego wystąpienia prezydent Karol Nawrocki mówił między innymi o zachodniej granicy, nawiązał do walki poznaniaków, nawiązał do Powstania Wielkopolskiego i o tym, że walczyli z Prusami, no i że od, generalnie Polacy są gotowi chronić, strzec swojej także zachodniej granicy, co nie spodobało się rządzącym, o czym za chwilę. Ale najpierw proszę posłuchać dokładnie tego, co powiedział prezydent Karol Nawrocki.
Wspólnocie otwartej na Zachód, ale narodowej wspólnocie gotowej do obrony także zachodniej granicy Rzeczpospolitej, o czym wiedzieli powstańcy wielkopolscy.
Te słowa wywołały wściekłość w obozie władzy, wręcz furię. Najpierw odezwał się szef M S Z-u Radosław Sikorski, który napisał na portalu X, że dopóki Niemcami rządzi chadecja, czyli C D U, C S U albo socjaldemokracja S P D, to nie mamy się czego obawiać, ale jeżeli do władzy dojdzie A F D, no to wtedy to już w ogóle powinniśmy się obawiać. A potem głos zabrał premier Donald Tusk, którego w Poznaniu nie było, ale nie przeszkadzało mu to, by skomentować Wystąpienie prezydenta Karola Nawrockiego. Trzeba przyznać otwarcie i uczciwie, że premier Donald Tusk już dłuższy czas temu przeistoczył się takiego, w takiego internetowego trolla. Tym razem szef rządu napisał tak. Prezydent Nawrocki znowu wskazał Zachód jako główne zagrożenie dla Polski. To jest istota sporu między antyeuropejskim blokiem Nawrocki, Braun, Mentzen, PiS, a naszą koalicją. Sporu śmiertelnie poważnego, sporu o nasze wartości, bezpieczeństwo, suwerenność. Wschód albo Zachód. Napisał w swoim stylu Donald Tusk, wracając do tego starego podziału my, czyli Zachód kontra oni, czyli Wschód i tak dalej, i tak dalej. Czyli takie pustosłowie, które niewiele ma wspólnego z rzeczywistością, ale widać wyraźnie, że Donaldowi Tuskowi chyba troszkę pali się grunt pod nogami, ale przy okazji to bardzo wygodne, by próbować sklejać między innymi Prawo i Sprawiedliwość prezydenta Karola Nawrockiego, chociażby z Grzegorzem Braunem i Koroną Polską. To ostatni motyw przewodni Donalda Tuska i jego koalicji rządzącej. Ale premier chyba się nie spodziewał, że odpisze sam zainteresowany, a prezydent Karol Nawrocki dał taką ripostę, że rozsmarował Donalda Tuska niczym dżem na chlebie. Proszę posłuchać. Panie premierze, trudno uwierzyć, że kończyliśmy ten sam wydział historyczny. Pan ma pretensje do Bolesława Chrobrego, że walczył na wschodzie i na zachodzie, i do powstańców wielkopolskich, że walczyli o Polskę z Niemcami? To też Zachód. Istota sporu jest raczej taka, że premier nie potrafi słuchać ze zrozumieniem albo celowo szuka konfliktu, bo mu się budżet służba zdrowia nie spina. A o zagrożeniu ze wschodu to ja już mówiłem, jak pan premier spacerował po molo i tulił Rosję jaką jest i mówię nadal, ale nie patrz, nie przy okazji Powstania Wielkopolskiego, to nie ten wątek. Dobrej niedzieli, napisał prezydent Karol Nawrocki, a internauci zagłosowali wirtualnymi lajkami, bo wpis premiera Donalda Tuska polubiło jedenaście tysięcy osób, podało dalej dwa tysiące, z kolei wpis Karola Nawrockiego polubiło na ten moment, przynajmniej kiedy nagrywam ten materiał, więc w poranek, poniedziałek, trzydzieści dziewięć tysięcy osób, a więc ponad trzy razy więcej, cztery tysiące osób podało to dalej. Ja zresztą ten wpis umieściłem w swojej zakładce społeczność, więc zachęcam Państwa także do odwiedzenia tej części mojego kanału. Ale z czego może wynikać taka wściekłość, taka frustracja premiera Donalda Tuska? Myślę, że z dwóch pozornie niezwiązanych ze sobą rzeczy. Po pierwsze, z przyjęcia, jakie prezydent Karol Nawrocki otrzymał w Poznaniu i, w, i faktu, że przedstawiciele rządu zostali wybuczeni, wygwizdani i to w Poznaniu, przecież bastionie Koalicji Obywatelskiej. Bardzo to ciekawe, bardzo to symptomatyczne, ale myślę, że premier, kiedy wpisał ten, kiedy pisał ten wpis na portalu X, wiedział już także, że Amerykanie, a precyzyjnie rzecz ujmując Donald Trump, wolą rozmawiać z prezydentem Karolem Nawrockim, a nie z nim. Chodzi oczywiście o rozmowę telefoniczną przywódców europejskich po spotkaniu prezydenta Donalda Trumpa z Wołodymyrem Zełenskim, do którego doszło wczoraj wieczorem czasu polskiego w Miami.
Donald Trump mówił o tym, że jesteśmy już wszyscy bliżej pokoju, że te rozmowy rzeczywiście idą dobrze, że udało się kilka kwestii tutaj omówić, ale oczywiście, szanowni państwo, to daleka jeszcze droga do tego, by rzeczywiście nastał pokój. Ale nieoczekiwanie wczoraj wieczorem, także późnym wieczorem, pojawił się wpis na stronie Kancelarii Prezydenta, z którego wynikało, że prezydent Karol Nawrocki rozmawiał bezpośrednio z Donaldem Trumpem, przekazując mu polskie stanowisko, polski punkt widzenia. Wpis brzmi tak. Prezydent R P Karol Nawrocki uczestniczył w telekonferencji przywódców europejskich z prezydentem Stanów Zjednoczonych Donaldem Trumpem oraz prezydentem Ukrainy Wołodymyrem Zełenskim. Omówiono stan rozmów pokojowych, których celem jest doprowadzenie do zakończenia wywołanej przez Rosję wojny na Ukrainie. Prezydent Karol Nawrocki podkreślił duże zaangażowanie prezydenta Trumpa w proces pokojowy i podziękował za dzisiejszą rozmowę. Zaznaczył, że od początku pełnoskalowej agresji Rosji na Ukrainę lotnisko Rzeszów-Jasionka służby, służy jako hub dla ponad dziewięćdziesiąt procent pomocy dla Ukrainy. Stąd pozycja Polski w momencie podpisania porozumienia pokojowego będzie kluczowa. Dzisiejsza rozmowa pokazuje, że wszelkie ustalenia dotyczące pokoju i bezpieczeństwa w regionie muszą zapadać w gronie wszystkich zainteresowanych stron. Determinacja strony amerykańskiej, jedność stanowiska państw europejskich daje realną szansę na zakończenie wojny wywołanej przez Federację Rosyjską. I co nam mówi ten wpis? Po pierwsze, prezydent Karol Nawrocki jasno przypomniał o polskim wkładzie, jeśli chodzi o pomoc Ukrainy, ale także o Ukrainie, ale także o znaczeniu Polski w kon- kontekście tego konfliktu, a więc przede wszystkim o lotnisku, lotnisku Rzeszów-Jasionka, przez którą przepływa, jak poinformował prezydent, ponad dziewięćdziesiąt procent pomocy. I o tym wszyscy powinni pamiętać, nie tylko my, bo my o tym pamiętamy, ale także Ukraińcy, Niemcy, Amerykanie, wszystkie strony tych rozmów. Rozmowy były dobre, ale jak się okazuje, choć początkowo przygotowywał się do nich Donald Tusk, to Amerykanie ponownie go pominęli, ponownie woleli rozmawiać z prezydentem Karolem Nawrockim. I być może właśnie to tak frustruje Donalda Tuska, to tak go irytuje, denerwuje, że daje upust swoim emocjom na portalu X. Jestem ciekawy Państwa opinii w tej sprawie. Proszę pisać, proszę komentować. Sekcja komentarzy jest dla Państwa. Karol Gac, kłaniam się nisko.